Hej kochani, witam Was serdecznie, z tej strony Dora. <clears throat> Witam Was ponownie. Oto i moje drugie nagranie <laughs> z serii kart i rozmów z naszymi aniołami. Dzisiaj położymy sobie jeszcze trochę inną talię, inne karty. Zobaczymy, jakie tutaj wiadomości nam się pokażą, jaka karta dzisiaj po prostu określa nas, to w jakiej sytuacji się znajdujemy i na czym się powinniśmy w tej chwili skoncentrować. Także zacznę tutaj sobie od kart Spirit Song, czyli w przetłumaczeniu pieśń dusz. Jaka karta nas dziś określa? Na czym się koncentrujemy? The Shadow, o, czyli The Shadow Work. To dobrze, bardzo dobrze. To jest ogólnie karta z Wielkiej Arkany. Także jest to dosyć pozytywna karta. Jest to przede wszystkim bardzo ważna karta, tak? Piętnastka. Numer 15 też może z Wami rezonować. Ta karta mówi nam przede wszystkim o tym, w pewien sposób, że w jaki sposób się odradzamy, tak? Że osiągamy jakąś taką spirytualną mądrość. Wszystkie cienie, wszystkie ciemne strony naszych jakichś takich, nie wiem, wszelkie lęki i takie rzeczy w jakiś sposób zostają rozwiane. Odnajdujemy tą prawdę, tak? Tak jakby doszukujemy się tego, co siedzi gdzieś tam głębiej. To, na czym na tą chwilę, co nie jest dla nas jasne, tak? Także ta karta mówi podobnie w sumie jak we wczorajszym czytaniu było w sumie bardzo podobnie, bo też pierwsza karta mówiła nam o tym, że właśnie mamy się troszeczkę bardziej przyjrzeć temu, czego jeszcze nie widzimy, czego nie dostrzegliśmy, tak? Czyli też w pewien sposób ta karta mówi nam właśnie o tym shadow, tak? O tym, o czym wczoraj było mówione, przyjrzeć się i zobaczyć po prostu więcej, głębiej. Ta karta mówi nam na pewno też o tym, że jest tu ogromny potencjał i jeśli z determinacją będziemy dążyć do celu, to jak najbardziej mamy możliwość osiągnąć to, czego chcemy. Numer 15 może rezonować również z tym, tak, piątki ogólnie. Piątki rezonują zawsze z wyzwaniami, z zmianami w życiu, czyli to, jakie sytuacje w naszym życiu, które potrzebują zmian, które potrzebują pracy, naprawy, siły, Także, no ale oczywiście tutaj sobie, jak się przyjrzymy tej karcie, jak się tutaj przyjrzycie, to pokażę ją Wam z bliska. Z tyłu, jak widzimy, z tyłu za nim jest słońce. Słońce oznacza, że idziemy w kierunku radości i szczęścia, tak? Zawsze jeśli znajdujemy na karcie słońce, to jest to oznaką, że ono gdzieś tam z tyłu na nas czeka. Więc jest to ogólnie bardzo pozytywna karta, która nam mówi o tym, że po prostu mamy trochę bardziej właśnie skupić się na tym, czego szukamy, dokąd dążymy i gdzie idziemy. Wiecie co, dzisiaj sobie na pewno bym chciała położyć na sam początek karty właśnie Star Seeds, czyli z wyroczni Gwiezdnych Ziaren. Te karty często mówią o tym, jakie jest nasze życiowe przeznaczenie, jaki jest nasz życiowy cel, gdzie my zmierzamy, skąd pochodzimy. Także mam nadzieję, że te karty też dzisiaj coś fajnego nam przekażą. My Hatorzy, głęboka miłość, mleko matki, narodziny jako portal. Czyli ta karta mówi o tym, że otwierają się przed nami jakieś wrota, otwierają się przed nami jakieś drzwi, jakieś opportunity, jakieś możliwości. Już szukamy głębszego znaczenia. Ja tutaj też zawsze biorę do tego moją książeczkę, bo bardzo fajne wskazówki tutaj są zawsze. I na podstawie tego, numer 66, czyli 66, to też może być z Wami w jakiś sposób rezonujące. 66, także to też już są te silne numery. Szóstka ogólnie jest silnym, mocnym, mocnym numerem. A więc o czym mówi ta karta? Narodziny to brama witająca nowe życie. Hatorzy są tu, by przypomnieć Ci, że jesteś dzieckiem kosmicznej matki i zostałeś wezwany, by podtrzymała Cię jej niezgłębiona, niekończąca się miłość. Ta pełna macierzyńskiej czułości karta przypomina Ci, żebyś otworzyła się na głęboką miłość matczynego objęcia. Hatorzy wiedzą, że ziemska podróż może być czasem wyboista i samotna. Dlatego przypominają, byś jeszcze głębiej wtuliła się w ramiona matki. To karta o niezmierzonym potencjale. Karta kobiecości. Karta tworzenia i narodzin. Zostałaś wezwana, by otoczyć matczyną opieką siebie oraz innych, by zawierzyć swojej świętej kobiecości, by tworzyć i poddać się własnym tworzeniom, by obejmować i być obejmowanym. Zostałaś wezwana, by przypomnieć sobie, jakie jest Twoje miejsce w świecie i sieci życia. Oraz by uświadomić sobie, że kosmiczna matka czuwa nad każdym Twoim krokiem. Być może znajdujesz się teraz w trakcie przemiany Wchodząc od jednego sposobu bycia na rzecz innego. Jeśli tak, to ta karta właśnie przypomina Ci, że jesteś kołysana w świętej kolebce, że jesteś podtrzymywana mocniej niż możesz to sobie wyobrazić i że masz dostęp do większego strumienia miłości, niż Twoje serce może pomieścić. Jeśli przeżywasz w tej chwili jakiekolwiek trudności, otrzymałaś zapewnienie, że wszystko się ułoży. Otwórz się na obfitość kosmicznej Matki spływającej na Ciebie ze wszystkich stron. Niech otworzy szeroko Twoje serce. Umieść rękę w okolicach swojego serca i wyszepcz następujące słowa. Pozwalam, by głęboka miłość kosmicznej Matki na mnie spłynęła. Jestem kochana i podtrzymywana. Możesz powtórzyć te słowa 3 razy. To jest pewnego rodzaju afirmacja, czyli otwierasz się na to, by przyjmować więcej miłości, tak? Czyli otwierasz się na obfitość miłości przede wszystkim. Prawdopodobnie jest to jedna z rzeczy, której w tej chwili Ci brakuje. Możesz nie czuć tego, możesz sobie nie zdawać do końca z tego sprawy, natomiast ta karta na pewno to potwierdza, że tak właśnie jest. Także postaraj się najlepiej 3 razy powtórzyć sobie: pozwalam, by głęboka miłość kosmicznej Matki na mnie spłynęła. Jestem kochana, jestem podtrzymywana. Pozwalam, by głęboka miłość kosmicznej Matki na mnie spłynęła. Jestem kochana, jestem podtrzymywana. Pozwalam, by głęboka miłość kosmicznej Matki na mnie spłynęła. Jestem kochana, jestem podtrzymywana. Za każdym razem, jak robicie jakiekolwiek afirmacje, ważne jest, żeby powtórzyć je 3 razy. 3 razy to jest taki jakby silny numer. Potrójnie wzmacniacie tą energię do tego, by otrzymać to, czego chcecie, tak? Czyli warto naprawdę powtórzyć sobie 3 razy te słowa, żeby tak jakby wzmocnić energię tego, tak? Następna nasza karta <laughs> mówi nam o tym, że musimy o siebie zadbać, tak? Czyli wiadomo, najpierw my, żeby reszta mogła się poukładać. Piękna karta. Nawodnij swój ogród. Odżywianie, dbałość o ciało, delikatność, odpoczynek. Wczoraj też o tym mieliśmy, tak? Oczyszczanie, detoksykacja organizmu, nawodnienie. Także to jest, znowu łączy nam się to w całość. Już Wam też przekazuję, co dokładniej to oznacza. No, nawodnij swój organizm, samo to już, tak, wystarczająco dużo mówi. Czyli na pewno chodzi nam tutaj o nawodnienie naszego organizmu, pić dużo, dużo wody i dużo wychodzić na zewnątrz. Jeśli macie możliwość, to może jakieś kąpiele na świeżym powietrzu, tak? Przebywanie wśród roślin, wśród kwiatów. Słuchaj teraz tak. Ziemia jest planetą pór roku, a zatem i Ty jesteś istotą sezonową i cykliczną. Nie możesz być zawsze aktywny, nie możesz być w pełnym rozkwicie każdego dnia i w każdym miesiącu. To nakaz, byś wcisnął hamulec, odpoczął i nabrał energii. Musisz zwolnić, by uzupełnić zapasy. Twoje ciało jest jedynym, jakie masz i dlatego musisz je szanować.
Jesteś wezwany, by wziąć odpowiedzialność za swój dobrostan i postawić swoje zdrowie i ciało na pierwszym miejscu. Wiem, zapewne uważasz, że kończy Ci się czas, a pilne rzeczy po prostu nie mogą czekać. Jednak jeśli nadal będziesz się w taki sposób wysilać, wkrótce poczujesz naprawdę silne zmęczenie. Taki sposób życia nie jest właściwy. Wykańcza. Każdy, kto biegnie przez życie, jakby było wyścigiem, w końcu doświadczy wyczerpania, a dojście do siebie potrwa dużo dłużej, niż potrwałby po prostu odpoczynek. U ludzi coraz częściej występują choroby układu odpornościowego oraz tajemnicze dolegliwości, szczególnie w dzisiejszych czasach, ponieważ narażamy nasze ciała na zbyt duży stres. Chcąc dotrzymać kroku nowoczesnemu stylowi życia oraz porównując się do innych, tak? W jaki sposób jesteś wezwany, żeby zwolnić, żeby odpocząć, żeby odzyskać siły i odmłodzić się? Zastanów się, kiedy ostatnio wziąłeś jakiś urlop albo zrobiłeś sobie jakieś wolne od pracy na cały weekend. Lub przynajmniej dzień albo popołudnie. Zadbaj o swoje cenne ciało i umysł. To jest takie nawołanie do tego, tak? Dbaj o siebie. Daj sobie dość czasu, tak? Na odpoczynek. Kiedy czujesz się zmęczony, kiedy czujesz, że wyczerpują ci się bateryjki. Pamiętaj, że masz dosyć czasu. To nie jest tak, że też czas cię goni. Jak to zrobisz, to życie w końcu z powrotem się nagnie do ciebie i będzie łatwiej ci iść. Zastanów się, czego pragnie twoje ciało, czego teraz potrzebujesz, z czym jest ci ciężko. Jeśli czujesz przemęczenie, jeśli czujesz w jakikolwiek sposób takie przytłoczenie, no to to jest na pewno główną oznaką, tak? Szczególnie w tej chwili, biorąc pod uwagę fazy księżyca, pełnia, wszystko to, co się w tej chwili dzieje, tak? To, co się dzieje na świecie. Nasz organizm potrzebuje dużo więcej odpoczynku, potrzebuje dużo więcej opieki, tak? Musimy dbać o siebie, musimy dbać o swoje ciało, dawać sobie tyle miłości, ile tylko jesteśmy w stanie. Zobaczmy, jakie jeszcze wiadomości tutaj dostaniemy. No na tą chwilę mamy naprawdę tutaj przede wszystkim właśnie widzicie, dbamy o siebie od samego początku, skupiamy się na sobie, na naszych celach, na ambicjach, dajemy sobie miłość, dajemy sobie energię, wypoczynek, musimy się zregenerować przed tym, żeby móc ruszyć naprawdę na dobre, tak?
Mamy. Serena. Jestem aniołem obfitości. Otrzymasz pieniądze, których potrzebujesz. Sposób, w jaki się to stanie, znajduje się w rękach Boga. Miej wiarę. Tak? Czyli tutaj mamy tak. Jeśli popracujesz nad sobą, twoje ambicje, twoje cele, to, co masz do zrobienia, jeśli zaczniesz działać jak należy, jeśli otworzysz się na przejmowanie, na miłość matki, tak? Na miłość wszechświata, jeśli pozwolisz sobie na przyjmowanie tego wszystkiego, jeśli zadbasz w tym wszystkim o swoje ciało, o swojego ducha i o siebie, nadejdzie do ciebie obfitość. Obfitość jest już w drodze do ciebie, tak? To, jak szybko do ciebie przyjdzie, zależy tylko i wyłącznie od ciebie. Od tego, jak bardzo skupisz się na tym, co na tą chwilę jest dla ciebie najważniejsze. Bez wymówek, bez oszukiwania siebie, bez jakiegoś takiego błądzenia, tak? Po prostu jasno wyznaczony cel, co robimy, jak działamy, co trzeba zrobić, czego ja w tej chwili potrzebuję. Serena, o czym mówi nam jeszcze ta karta? A więc przede wszystkim o tym, że wiadomo, Bóg jest źródłem wszelkiego dobra, tak? Wszelkiego dobra, jakie w Twoim życiu się pokazuje, bo to jest źródło miłości, tak? Ta karta mówi o tym, żeby przekazać wszelkie swoje obawy dotyczące obfitości w Twoim życiu Bogu. Bóg wie, co robi. Im bardziej polecasz wszelkie swoje obawy niebiosom, tym bardziej się otwierasz i Twoja otwartość działa, w sumie tak mi się to kojarzy, działa jak te rozpostarte ręce tutaj, tak? Czyli otwierasz ręce do Boga, otwierasz ręce do niebios na otrzymywanie. Otwierasz się po prostu na otrzymywanie. Pozwala Ci to przyjmować dary, tak? Które do Ciebie płyną. Czasami jest tak, że dary już płyną do Ciebie, tylko Ty w jakiś sposób się gdzieś blokujesz i zamykasz na to, tak? Nie ufasz, że jest to dla Ciebie, że jest to Ci dane, że na to zasługujesz. Także tutaj właśnie ta karta mówi o tym, żeby wszelkie swoje zmartwienia odłożyć, oddać Bogu, oddać aniołom i po prostu otworzyć się na przyjmowanie. Powiedz sobie, że jesteś tego warta, że możesz to dostać i przyjmij wszystko to, co do Ciebie płynie. Kiedy się martwisz, pamiętaj, zamykasz się w sobie, a to utrudnia przekazywanie darów, które masz otrzymać.
W takich momentach, kiedy jesteśmy tak mocno skoncentrowani na tym, czego nie ma w naszym życiu, tak, to jakby blokujemy ten dopływ do nas. Nie zauważamy, jakie dary są nam zsyłane, czy odrzucamy nawet często gęsto te błogosławieństwa, tak, które do nas przychodzą. Po prostu ich nie widzimy, ograniczamy się, ograniczamy tą Bożą pomysłowość i to sprawia, że ta pomoc finansowa gdzieś może błądzić, tak? Może gdzieś tam się do nas nie zbliżać tak szybko, jakbyśmy tego chcieli. Także ta karta, ona przypomina nam o tym, żeby się na to otworzyć, zadbać o siebie i otworzyć się na otrzymywanie. Pamiętaj, że pomoc finansowa zawsze <laughs> nadchodzi niespodziewanie. Z reguły jest to tak, że po prostu przychodzi to znikąd, kiedy się w końcu na to otworzymy, kiedy zaufamy i kiedy uwierzymy, to po prostu zaczyna się to dziać. Pamiętaj, że jednym z powodów Twoich zmartwień jest niewiedza. Nie wiesz, w jaki sposób zdobyć pieniądze. Najprawdopodobniej. To jest większość przypadków. Także w głównej mierze po prostu musisz pozbyć się tych zmartwień, tak? Zaufaj całkowicie boskiej mądrości i boskiej troskliwości, bo ona najlepiej wie już, do czego ty dążysz, gdzie ty idziesz, gdzie ty zmierzasz. Pamiętaj, postaraj się zapisywać ewentualnie jakieś tam powtarzające się myśli, uczucia, pomysły, bo z reguły to są właśnie te wskazówki, które są gdzieś tam nam podsyłane przez Boga, przez anioły, które mają nam pokazać, w jaki sposób mamy iść, jak mamy sobie radzić. Dobrze jest przynosić przy sobie jakiś notatnik czy coś takiego, żeby sobie za każdym razem zapisać, jeśli Wam przyjdzie do głowy jakaś idea czy coś, żeby to nie było po prostu takie, że wiecie, że wleci jednym uchem, wyleci drugim i zapomniemy o wszystkim, bo właśnie na tym rzecz polega, żeby spamiętywać te pomysły i żeby później wtaczać je w swoje życie, wdrażać je w swoje życie, tak? Jeśli posłuchasz tych wskazówek, no to wkrótce otrzymasz to, czego potrzebujesz. Anioły przyniosą Ci to po prostu na <laughs> swoich skrzydłach. Im szybciej się zrelaksujesz i uwierzysz, tym szybciej otrzymasz swoje dary, tak? Także koncentruj się po prostu na tym, czego pragniesz, uwierz w to, że jest Ci to dane, uwierz w to, że jest to jak najbardziej dla Ciebie przeznaczone, że jesteś tego warta, że to należy już do Ciebie, że to już w Twoją stronę po prostu idzie, tylko po prostu musisz się jakby na to otworzyć i zaufać, że to faktycznie idzie w Twoim kierunku.
Mamy. Czas odejść. Słońce codziennie wschodzi i zachodzi. Podobnie jak i różne chwile zaczynają się i kończą. Dostrzeż piękno w każdym zmierzchu i wiedz, że jutro słońce znowu wzejdzie. Zakończenie jest tylko i wyłącznie początkiem czegoś nowego. A my towarzyszymy Ci podczas wszystkich etapów i cykli. Piękna karta. Piękna karta, no i bardzo wprost uważam. Tutaj mamy znowu kolejną power number. Mamy 33, dopiero było 66, teraz 33. Także to są bardzo silne numery też. O czym mówi ta karta? Ta karta przede wszystkim mówi o tym, że musisz się gdzieś tam w jakiś sposób przed sobą przyznać, że czas odejść, tak? Przed czym czas odejść? Najprawdopodobniej już Ty sama wiesz, o jaką sytuację tutaj chodzi. I pamiętaj, że przed odejściem od pewnych rzeczy, sytuacji, osób, przyzwyczajeń, bo tutaj mieliśmy też właśnie tą, widzicie sami, detoksykację, dbałość o ciało, nawodnienie i tak dalej. Bardzo możliwe, że musicie odejść od jakichś przyzwyczajeń, od jakichś może złych nawyków. Sami najprawdopodobniej już coś na pewno tam Wam w głowie zaświtało, o co może chodzić. Ogólnie ta karta mówi o tym, że przed odejściem od tego, od czego powinnaś odejść, powstrzymuje Cię prawdopodobnie jakaś lojalność czy lęk, co będzie i jak to będzie, czy może wyjście z jakiejś strefy komfortu, tak? Ale anioły zapewniają Cię o tym, że to jest najlepszy sposób i na pewno najlepszy czas na to. Działaj w ścisłej wspólnocie z aniołami. Musisz być pewna tego, że idziesz w dobrym kierunku, tak? Żeby to przejście nastąpiło harmonijnie dla wszystkich, po prostu skup się na tym. Poczucie winy i jakieś inne negatywne emocje przekaż po prostu aniołom, niebiosom, Bogu. Potrzebujesz w tej chwili wysokiego poziomu energii, tak? Także musisz skupić na tym, żeby Twoja energia była na najwyższym poziomie. Wszystko tutaj na Ziemi wiąże się po prostu z poziomem energii, tak? To są wibracje, wysokie i niskie wibracje. Niskie wibracje to są te negatywne emocje, te złe rzeczy, które są w naszym życiu. Jeśli jesteśmy w niskich wibracjach, to tak samo jesteśmy automatycznie bardziej narażeni na wszelkiego rodzaju infekcje, choroby, depresje, problemy w życiu. Wszystko gdzieś tam nam staje po prostu na drodze i staje na głowie, nie wygląda tak, jak powinno. Także powinniśmy się zawsze koncentrować na podnoszeniu swojej energii, podnoszeniu swoich wibracji, po to, żebyśmy czuli się komfortowo, bezpiecznie, zdrowo, pozytywnie, radośnie, żeby te wszystkie emocje w naszym życiu tak jakby się pokrywały ze sobą.
Także o czym jeszcze mówi ta karta? Ta karta mówi o tym, że zbliża się jakieś zwieńczenie, tak? Zwieńczenie czy zakończenie cyklu odrodziny, narodziny, coś, co w jakikolwiek sposób spowoduje, że poczujesz się w pewien sposób nowonarodzona, tak? Po prostu się uwolnij i poddaj. Odłóż już to, co Ci nie służy. To jest jedna z najważniejszych rzeczy. Rzeczy, które w Twoim życiu już spełniły swoje zadanie, to, co już miało się pojawić, to, co już miało przyjść do Ciebie, to już przyszło i pewne rzeczy po prostu, pewne etapy w swoim życiu musisz zamknąć, musisz odłożyć na bok, żeby móc ruszyć do przodu i pójść dalej, tak? Możesz tutaj też poprosić Archanioła Azraela o pomoc w przeżywaniu jakiegokolwiek, nie wiem, smutku czy odwagi, w zależności od tego, co odpuszczasz. Weźmiemy sobie tutaj jeszcze, wiecie co, wskazówki od mistrzów duchowych. Zobaczymy, co oni mają nam tu jeszcze do przekazania, mistrzowie duchowi. No, dzisiaj taki w sumie troszeczkę bym powiedziała nawet healing session. <laughs> Takie wszystko jest mocno dla naszego ciała, umysłu i ducha, ale mega pozytywnie. Jakie wiadomości, jakie ważne wskazówki mamy tutaj jeszcze od mistrzów duchowych, co oni mogą nam jeszcze przekazać? Mamy. Dbaj o swoją energię, no i znowu nam się to pokrywa. Kurczę, no po prostu pięknie to leci. Dbaj o swoją energię, czyli to, o czym przed chwilką mówiłam, tak? Energia w naszym życiu, wysoki poziom energii, im wyższy poziom energii, im wyższy poziom wibracji w naszym życiu, tym wszystko się będzie dla nas układać pozytywniej i lepiej, tak? Ta karta mówi nam też o tym, że jesteś wrażliwą osobą, tak? Bardzo dużo przyjmujesz na siebie takiej toksycznej energii od innych osób i na tym powinnaś się skoncentrować w tej chwili, żeby tego nie robić, tak? Twój poziom energii to jest przede wszystkim też to, co się w Twoim życiu objawia. Także jeśli Twój poziom energii będzie niski, będziesz tą pozytywną energię przekazywać tylko i wyłącznie osobom, które są wokół Ciebie, a sama w jakiś sposób będziesz miała niską energię, no to niestety to wszystko nie będzie przychodziło do Twojego życia tak, jak należy, tak? Czyli ta karta prosi Cię o to, abyś się w jakiś sposób zatrzymał, tak? Zatrzymaj się i poproś po prostu o pomoc, uwolnij się od złej energii. Pamiętaj, że jesteś w stanie oczyścić i podnieść swoją energię i energię innych ludzi, i tak samo jak i energię Twojego domu czy miejsca pracy.
Są różne sposoby na oczyszczanie energii. Kryształy są fantastycznym sposobem na podnoszenie własnej energii, tak? Podnoszenie wibracji. Kadzidełka są różnego, można oczyszczać energię w domu na przykład, czy w miejscach pracy, dajmy na to, oczyszczając je szałwią, białą szałwią kalifornijską. No naprawdę jest na to ogrom, ogrom sposobów. Możecie się troszeczkę bardziej zagłębić w tym temacie, jeśli chcecie. Ale bardzo, bardzo jest tutaj wskazane właśnie to podnoszenie tej energii. Ciągle nam to tutaj o tym mówi, tak? Po oczyszczeniu siebie poproś też anioły, aby chronili Ciebie i przed jakimiś właśnie kolejnymi intruzami, którzy mogliby z Ciebie tą energię wysysać, tak? Czyli przed wszelkimi jakimiś wampirami energetycznymi, którzy wokół Ciebie mogą być. Taki proces ogólnie oczyszczania właśnie tej energii i podnoszenia energii nazywany jest ekranowaniem i powinien być najlepiej, jeśli faktycznie czujesz, że masz taki niski poziom energii lub zły poziom energii, to taki właśnie proces powinien być przeprowadzany 1 lub 2 razy dziennie najlepiej na początku, żeby wziąć i naprawdę podnieść ten poziom energii. Tak jak mówię, niektóre kryształy mają niesamowite działanie właśnie w tym kierunku i tutaj wtedy nie ma jakiejś wielkiej pracy, wystarczy taki kryształ po prostu nosić przy sobie, pocierać, bawić się nim trochę, mieć go przy sobie, czy kiedy idziecie spać, to włożyć pod poduszkę albo na szafeczkę nocną z boku położyć. Kryształy bardzo łatwo ładujemy je po prostu w słońcu, w światło słońca albo światło księżyca. Za każdym razem, jak jest na przykład pełnia księżyca, to jest idealne, żeby takie kamienie właśnie wystawić na światło księżyca i one wtedy też się ładują bardzo silnie energią, którą później nam przekazują, tak? Potrafią z nas ściągać też tą złą energię, tą czarną energię, energię taką gdzieś zazdrości, zawiści innych ludzi. To też niestety bardzo często się zdarza. Nie zdajemy sobie z tego sprawy, ale czasami, zobaczcie, macie poczucie takie w życiu, że coś się dzieje, jakby jakaś klątwa nad nami wisiała, czy coś takiego. Często, gęsto właśnie to jest w jakiś tam sposób zazdrość innych ludzi, którzy gdzieś tam na nas patrzą i no trzeba po prostu w jakikolwiek sposób się chronić, tak? Jeśli sami się nie będziemy chronić, no to wiecie, nie możemy oczekiwać, że wszystko będzie szło pięknie i gładko. Także tutaj też ta karta mówi właśnie nam o tym, tak jak tu widzicie nawet jest taka piękna jakby różdżka z kryształem. Tu on ma kryształ właśnie na tym swoim turbanie i ten kryształ piękny ma tutaj na końcu tej swojej różdżki. Takie przejrzyste kryształy to z reguły właśnie nam mówią o jakimś krysztale górskim. Kryształ górski ogólnie jest jednym z tych najsilniejszych kryształów pozytywnie oczyszczających i wyrównujących tą energię pozytywną, tak? Właśnie ten kryształ, on odgrywa taką główną rolę, bym powiedziała, oczyszczania dla tej negatywnej energii i zabezpiecza nas przed przyjmowaniem tej negatywnej energii. Także Możecie tutaj poprosić Archanioła Michała, aby przejął po prostu i w jakiś sposób przeciął te toksyczne więzy, które Was łączą z ludźmi lub jakimiś obiektami negatywnymi. Jeśli są to jakieś, nie wiem, uzależnienia, jeśli są to jakieś habits, tak? Jeśli są to jakieś takie Wasze codzienne rzeczy, które robicie i wiecie, że są dla Was negatywne, to też możecie poprosić anioła o to, żeby pomógł Wam się tego wyzbyć. Postaraj się trzymać z dala od jakichś niezdrowych i trujących substancji, od otoczenia, czy od jakichś takich relacji, które na Was źle wpływają. Pamiętaj, szanuj swoją wrażliwość. Myśl przede wszystkim pozytywnie, żeby Twoja energia była czysta i jasna. Postaraj się wyeliminować wszelki chaos z Twojego życia. Po prostu oczyszczaj energię wokół siebie, w swoim domu, w biurze, wszędzie tam, gdzie Ty przebywasz, tak? Tak, żebyś czuła się po prostu pozytywnie. No, myślę, kochani, że to na dzisiaj byłoby tyle. Żeby nie przedłużać, dajcie znać, jak Wam się podobało dzisiejsze spotkanie, czy rezonowały z Wami jakiekolwiek wiadomości, czy Wam się cokolwiek podobało i dajcie znać, czy chcecie więcej. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia.